Halo, PiS mnie goni, proszę. Pomocy. Nie.
Ała! O kurwa.
Oj.
<laughs>
O, zobacz na to na wszystkich, po, na wszystkie postacie. Jakieś egzekutory, wikingi, samurajowie i kobieta.
Ała, kurwa. Ktoś mnie uderzył. Zabolało. To kobieta, ty dziw.
Zginąłem w bardzo słaby sposób. To wszystko wina kobiety.
No to pierwsze co zrobisz, no to zostaniesz żulem.
Tak. Tak jak każdy w sumie. Chyba że ktoś sobie wykupi jakiś pakiet.
Ta weźmie kredyt.
Ale pomyśl sobie taką opcję. Yy, że, że ten, że twoja postać siada, ściąga kapelusz i nie wiem, zbiera drobne. Nie.
Chodź tu.
Nie. Kobieta wie.
Nie, obraza majestatu.
Zbytnio.
Pocałujcie się. <laughs>
Nie, tego nie było. To nie było grane. E, problem, spadłem.
Zjebał się na dół, widziałem to. Mafiax, złap go.
To mamy przesrane, bo są dwóch takich samych.
Goni cię go.
A to są żółwie ninja.
Co jest kurwa? Co to ma znaczyć?
No mówię, u nich są żółwie ninja.
Nie ma, zostaw go kobieto.
Kobieta mi przeszkadza.
Ja pierdolę.
Na bota się wszyscy wtrącili.
Nie, wskrzesza, skurwysyny. Ale wybuchła.
To co, jeszcze jedna runda czy Overwatch?
Póki mamy jeszcze jedną, jeszcze dobrą passę bez kobiet.
Co jest? Jakie serwery? Wywalił serwery.
No to już nie mamy wyboru. <laughs> Zostawcie Mafiaksa. Pedały.
Zabij mnie. Zabij mnie.
Udało nam się. Pomściliśmy twoją śmierć.